Była sobie taka sytuacja, że był profesor, który znał się na naukach tybetańskich i znał się na funkcjonowaniu naszego umysłu, rozumiał, na czym polega medytacja. Ale był tylko profesorem, dlatego udał się w podróż i dotarł do mnicha buddyjskiego, do mistrza Zen. Przychodzi do niego i mówi: mistrzu Zen, jestem profesorem, wykładam medytację na studiach, zajmuję się ciałem astralnym i wszystkimi rzeczami, które się w naszym ciele dzieją, ale chciałbym się dowiedzieć czegoś więcej. Czy mógłbyś mi powiedzieć coś więcej? A mistrz Zen musi, mówi do niego: usiądź, napijemy się herbaty. I kiedy mistrz Zen nalewał herbatę dla profesora, profesor cały czas mówił. Mistrz Zen słuchał go, a profesor mówi, bo wiesz, ja już wiem to, ja już wiem tamto, ja już wiem tego i tak dalej. A w pewnym momencie profesor mówi, mistrzu Zen, co ty robisz? A mistrz Zen do niego mówi, do twojej szklanki nie dam rady już więcej dolać. Aby poznać moją wiedzę, potrzebujesz opróżnić szklankę. Dlatego pragnę, żebyście wszyscy opróżnili szklankę. Bo ja do tej szklanki więcej już nie doleję. Jak będziecie mieli pustą szklankę, to ja wtedy mogę wam podać herbatę. I mogę wam podać swoją wiedzę. Czy to ma sens? Jeszcze jedna historyjka. Lubicie historyjki? Tak opowiedziałem wam bez pytania, ale chcie, chcielibyście jeszcze jedną historyjkę? Był sobie mędrzec. Ten mędrzec mieszkał wysoko w górach. I od czasu do czasu schodził do wioski. W tej wiosce uzdrawiał ludzi. Przekazywał im różne fajne informacje. Był w stanie czytać w ich myślach. Te informacje były jak eureka dla wielu z tych osób. Natomiast byli młodzi ludzie i pozdrawiam wszystkie, wszystkich młodych ludzi, którzy są razem z nami tutaj w tym momencie. Ale byli młodzi ludzie i chcieli zrobić psikus dla tego mistrza. I chcieli naprawdę sprawdzić, czy on faktycznie wie to, co wie. I czy on po prostu wprowadza tą wiedzę, bo on wie o tym, że tak jest. No i wpadli na pomysł, że złapią ptaka. Złapali ptaka i wpadli na pomysł, że będą trzymać, jeden z nich będzie trzymał tego ptaka w kieszeni. I kiedy mistrz Zen następnym razem przyjdzie do wioski, to zadadzą mu pytania. I schodzi mistrz zen, przychodzi do wioski i znowu robi swoje czary, znowu pokazuje, jak funkcjonuje ciało, jak uzdrowić się w trzydzieści sekund, gdzie nacisnąć, co zrobić, jakie czynności wykonuje nasze ciało. A ci młodzi ludzie, dobrze, sprawdzimy teraz tego mistrza. Przychodzą do niego, jeden z nich trzyma w ręku ptaka. I mówią, i mówi ten, który trzyma tego ptaka, mistrzu zen, czy wiesz, co mam w ręku? Tak, wiem. Co to jest? Trzymasz ptaka. Uuu. Mistrzu zen, ale czy ten ptak jest żywy, czy umarły? A mistrz zen powiedział do niego, i stanie się tak, jak ty zdecydujesz. Czyli jeśli powiem, że ptak jest martwy, wypuścisz go. A jeśli powiem, że ptak jest nieżywy, że ptak jest żywy, to go udusisz. I tak samo stanie się z tobą. Ja przekażę tobie swoją wiedzę. W dwa dni stanę na głowie, żeby przekazać jak najwięcej swojej wiedzy. Ale to ty zdecydujesz, co z tą wiedzą się stanie. To ty zdecydujesz, czy zastosujesz ją tu i teraz, czy zastosujesz ją dzisiaj, czy zastosujesz ją jutro i czy będziesz w tym wszystkim wytrwały.